Cześć kochani, super, że jesteście. Jak tam po weekendzie? Mam nadzieję, że baterie naładowane. A ja jak zawsze w poniedziałek zapraszam Was do sklepu Action. Chodźcie, przyjrzymy się, jakie nowości właśnie trafiły na półki. Na pewno zerkniemy dziś na dział kuchenny, bo tam pojawiły się nowe akcesoria do serwowania, sporo też ciekawych dekoracji. Tu hitem na pewno będą te kominki z wodospadem dymnym. Przejdziemy się też po chemii, gdzie znalazłam nowe akcesoria do sprzątania i zaskoczę Was też nowymi perełkami z działu kosmetycznego. Tam szukajcie między innymi tych stylowych organizerów na przybór do makijażu i nowych kluczyków. Pokażę Wam też nowości z działu dla zdrowia i coraz śmielej będziemy już spacerować po kolekcji zimowej. Stąd zobaczcie na przykład cudne słoiki na przekąski, niesamowicie duże, bo aż prawie metrowe Mikołaje, czy urocze poduszki, a na koniec jeszcze będzie dział kreatywny. Fajny taki kolorowy odcinek przed nami, więc kto gotowy, no to lecimy. Przegląd nowości zaczniemy od działu kuchennego. Ostatnio pokazywałam Wam te niewielkie tace do serwowania za cztery złote i pięćdziesiąt groszy i właśnie tą serię zasiliły dwie patery. Dla przypomnienia, one są wykonane z łupka w takim pięknym szarym kolorze. I też Wam przypomnę, że łupek to taki naturalny kamień, który jest trwały, odporny na zarysowania i ciepło, a przy tym wygląda, musicie przyznać, naprawdę efektownie i elegancko. Łupek ma właściwości antybakteryjne i nie wchłania też zapachów ani wilgoci, dzięki czemu no świetnie się nada na przykład do serów, do wędlin, przekąsek czy jakichś ciastek. Tace są łatwe w czyszczeniu i dzięki tej naturalnej strukturze łupka każda taca jest niepowtarzalna, co dodaje jej takiego wyjątkowego charakteru. Warto mieć takie perełki w kuchni. Do wyboru mamy tacę okrągłą i kwadratową. Są w bardzo atrakcyjnej cenie, bo kosztują zaledwie dziewięć złotych. I przechodzimy już na dekoracje i tu zwrócę Waszą uwagę na te kominki z wodospadem dymnym. Nie wiem, czy pamiętacie, ale były podobne już w zeszłym roku, dużo większe, no i szybko stały się wiralem. Oj, dosłownie internet wtedy oszalał na temat tych kadzidełek. Trudno mi było nawet je wtedy dla Was nagrać i w tym miesiącu powracają, ale w dużo mniejszej wersji. Ale od początku. Mamy tu przede wszystkim kominek do aromaterapii z wodospadem dymnym. To znaczy, że słuchajcie, dym tak spływa powolutku z kadzidełka w dół, jak taka woda, tworząc naprawdę ciekawy efekt. Wkładacie na górę ten stożek, zapalacie go i po chwili na dole zaczyna nam ulatniać się właśnie ten zapach. No i docelowo właśnie nam tworzy ten wodospad. Powiem Wam szczerze, że bardzo ciekawie to wygląda na żywo. W zestawie znajdziecie też dwadzieścia stożków z zapachami, na przykład o zapachu róży, drzewa sandałowego, zielonej herbaty, lilii czy lawendy. Są jeszcze patyczki i mata antypoślizgowa. Do wyboru mamy aż trzy kształty. Jest czarny kwiat albo góry. One są w dwóch wersjach kolorystycznych. No, coś takiego innego i ciekawego. Są już dostępne za trzydzieści złotych.
Pojawiły się też przepiękne dekoracje na ścianę. Są w modnych teraz beżach, ale co ciekawe, wykonane z filcu. Wygląda to no niesamowicie, jeszcze tworzy taki trójwymiarowy efekt. Dekoracje mają pięćdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów i do wyboru też jest wiele wariantów, z których no na pewno stworzycie taką ciekawą kompozycję i wypełnicie pustą przestrzeń na ścianach, kiedy myślicie, że czegoś Wam tam brakuje. Za sztukę zapłacicie czterdzieści pięć złotych. Na półkach znajdziecie też bardzo wdzięczne pudełka na herbatę. Są wykonane z drewna z napisem właśnie herbata. Mi osobiście bardzo podoba się ten wzór na pokrywce i myślę, że jeśli zaproponujecie herbatę właśnie w taki sposób, no na pewno zrobicie miłe wrażenie na gościach. Ich cena to czternaście złotych. Mamy też metalowe półki, mają ciekawe takie faliste wykończenia, na pewno zrobi to fajny efekt. Tu macie jeszcze ich wymiary. I do wyboru jest wiele kolorów. Tu jeszcze są w takiej prostej wersji, oprócz klasycznej czerni mamy beż i są także zielone. Zapłaćcie za nie piętnaście złotych. Możecie też znaleźć już półki do łazienki, są naprawdę praktyczne, a przy tym no, bardzo stylowe. Idealnie sprawdzą się na jakieś żele, szampony czy środki czystości. Mają taki prosty, ale nowoczesny wygląd i do wyboru są w wersji białej albo czarnej. Tu macie jeszcze ich dokładne wymiary i zapłaćcie za nie sześćdziesiąt trzy złote. A do pokoju dzieci pojawiły się właśnie kule dyskotekowe z motywem Hello Kitty. Możecie je zawiesić albo postawić, no i pięknie będą odbijać światło, przez co tworzyć fajny klimat na przykład na jakiejś imprezie. Są już dostępne za czterdzieści pięć złotych. Kochani, przechodzimy już na chemię, a tu zwrócę Wam uwagę na małą, ale praktyczną <laughs> nowość. Jest to taka ściereczka z gąbki. Dzięki niej posprzątacie powierzchnię bez zarysowań, one też dobrze chłoną wodę, są sztywne na sucho, ale po zmoczeniu właśnie stają się takie mięciutkie. Najważniejszy jest jednak fakt, że składają się aż z dwunastu warstw i słuchajcie, kiedy już wydawałoby się, że gąbka będzie do wymiany, odrywacie po prostu tą wierzchnią warstwę, no i gotowe. Macie nową gąbkę do sprzątania. Fajny patent, możecie ją sprawdzić za pięć złotych. Z chemii pojawił się też nowy spray do mycia szyb. Warto chociaż wypróbować, bo słuchajcie, ma naprawdę konkurencyjną cenę. Za jednolitrowe opakowanie zapłacicie zaledwie pięć złotych. Chciałabym Wam jeszcze pokazać nowe maty do łazienki. Powiecie niby nic, Madzia, sporo już tego tu było, ale właśnie, no nie do końca. Najczęściej mamy też miękkie, ale szenilowe wykonanie z poliestru, a tu proszę, te są wykonane w stu procentach z bawełny, mają pięćdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów i słuchajcie, to chyba najgrubsze, jakie były do tej pory w Action, więc jeśli szukacie mat, no albo potrzebujecie wymienić, to myślę, że będą naprawdę dobrym wyborem. Mamy je w trzech kolorach i kupicie je za trzydzieści pięć złotych.
Przechodzimy teraz na dział kosmetyczny i tu niesamowita nowość. Na półki właśnie trafiły nowe organizery na przybory do makijażu. Prezentują się bardzo elegancko, mają taki delikatny, żebrowany wzór i są w białym kolorze ze złotymi nóżkami. Mamy tu naprawdę no, sporo miejsca na jakieś paletki do cieni, słuchajcie, na pudry, lakiery, dziewczyny, co tylko chcecie. A pędzle schowacie tutaj. Co ciekawe, ta część obraca się jeszcze o trzysta sześćdziesiąt stopni. Myślę, że modny i też ładny dodatek na toaletkę, a i w łazience będzie się prezentować naprawdę stylowo. Zapłaćcie za niego osiemnaście złotych. Następnie znajdziecie tu też zestawy kosmetyków. Jest tu mydło i balsam do rąk, a to wszystko jeszcze w takim właśnie stylowym, drewnianym uchwycie. Po użyciu, no spokojnie możecie go jeszcze uzupełnić nowymi produktami i też wykorzystać ponownie. Kupicie je za osiemnaście złotych. I trudno też przejść obojętnie obok tej nowości. To, kochani, nic innego jak dozowniki na mydło w kształcie kuli dyskotekowej. Jeśli lubicie, jak coś odbija światło, no i też chcecie mieć takie, myślę, niebanalne, ale wyraziste dodatki w łazience, to będzie to coś dla Was. Do wyboru są różowe, złote i srebrne i kupicie je za osiem złotych. Natomiast już z biżuterii kupicie te bransoletki. One są wykonane ze stali nierdzewnej i są jeszcze pozłacane, dzięki czemu no, wyglądają naprawdę jak złote. Pięknie się mienią, no i dzięki nim podkręcicie wiele swoich stylizacji, dodając im odrobinę elegancji. Do wyboru mamy naprawdę wiele wariantów. Za sztukę zapłacicie trzynaście złotych. I koniecznie zerknijcie na kolczyki w Action. Jeśli jeszcze ich nie mieliście, to ja je Wam gorąco polecę. Także są wykonane z tej stali nierdzewnej, ale co ważne, nie przebarwiają się. Mam inny model już naprawdę długo i nic się z nimi nie dzieje. Bardzo ładnie się też prezentują i z pewnością wybierzecie tu coś dla siebie, bo oferta jest naprawdę szeroka. Za dwie pary zapłacicie dwanaście złotych i pięćdziesiąt groszy. Przechodzimy teraz na dział dla zdrowia, gdzie znajdziecie te pulsoksymetry. Dzięki nim zmierzycie swój puls oraz saturację, czyli poziom nasycenia krwi tlenem. To ważne, bo dzięki temu no, możemy sprawdzić, czy właśnie nasz organizm dostaje wystarczająco dużo tlenu. Przyda się między innymi, gdy macie infekcje dróg oddechowych, gdy chcecie monitorować wydajność, czy po prostu gdy czujecie się osłabieni. Urządzenie jest lekkie, poręczne i też działa na baterię, więc no spokojnie możemy je zabrać ze sobą w drogę. Będzie też idealnym pomysłem na prezent dla kogoś bliskiego. Jego cena to czterdzieści złotych. Pojawiły się tu też te kamizelki, mają wbudowane LEDowe lampki, dzięki czemu no od razu Was będzie widać, nawet po zmroku. Przydadzą Wam się podczas biegania, jazdy na rowerze czy na takim zwykłym spacerze. Z przodu mają białe lampki, a z tyłu czerwone i ładujecie je za pomocą kabla U S B, więc no nie musicie ciągle wymieniać baterii.
Nie wiem jak wy, ale ja bardzo długo przyzwyczaiłam się do tego, że tak szybko robi się ciemno i już koło siedemnastej włącza mi się taki tryb leniucha, nic tylko wiecie, tak nakryć się kocem i doczekać do nocy. Bardzo źle na mnie działają takie długie wieczory. Brr. I kochani, tworzę grupę czekających na wiosnę, łapka w górę. Dajcie znać w komentarzach, jak wy radzicie sobie, by przetrwać te długie wieczory, a jeśli potrzebujecie taki kamizelek, to kupicie je za trzydzieści pięć złotych. Zerknijcie też na nowe termofory, mają urocze kształty zwierząt i są wykonane ze sztucznego futerka, bardzo miłe w dotyku. Mogą też być świetnym pomysłem dla bliskich, zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci. Mają jeden litr pojemności i do wyboru mamy kilka wariantów. Ich cena to siedemnaście złotych. A już w dziale dla zwierząt ponownie dostępne są te podkładki. Pomogą Wam, słuchajcie, w utrzymaniu czystości w miejscu karmienia psa czy kota. Podkładki są silikonowe, łatwe w czyszczeniu i też antypoślizgowe. Do wyboru są dwa kolory, kosztują dziewięć złotych. I przejdziemy sobie teraz na dział elektroniczny, bo znajdziecie tam bardzo ciekawe, magiczne lusterka z podświetleniem. Możecie je wykorzystać spokojnie na jakiejś imprezie. Wybieracie ulubione kolory, które wyświetlają się do rytmu muzyki. Lustra mają regulowaną wysokość i osiem dynamicznych efektów świetlnych. Sterujecie je za pomocą dołączonego pilota albo przycisków, a ładujecie za pomocą kabla U S B A. Kosztują czterdzieści złotych. I są już też dostępne nowe powerbanki. Przydadzą Wam się na pewno, jeśli jesteście często w biegu, a Wasze telefony czy inne sprzęty szybko się rozładowują. Nawet ostatnio w pociągu byłam właśnie świadkiem, jak jedna dziewczyna chciała pokazać swój bilet na telefonie i padła jej bateria. Na szczęście miała taki powerbank i sytuacja uratowana. Przy okazji dowiedziałam się, że często też konduktorzy noszą te powerbanki. Już teraz wiem dlaczego, ale wcale się nie dziwię. One są lekkie i poręczne, więc łatwo zmieszczą się w torbie czy w plecaku. Do wyboru mamy kilka kolorów. Zapłaćcie za nie osiemdziesiąt osiem złotych. I też jestem ciekawa, napiszcie w komentarzach, czy też Wam się zdarzyła jakaś taka zabawna historia ostatnio w pociągach, albo przyznajcie, kiedy ostatni raz jechaliście pociągiem. A tu już mamy nowe głośniki, mają LEDowe kolorowe podświetlenie, więc no wyglądają bardzo efektownie. Ładujecie je przez trzy cztery godziny, a działają pięć. Są dostępne za dwadzieścia sześć złotych. I chciałabym Wam tylko zaznaczyć, że w Action kupicie takie torby podróżne do samolotu. One są, słuchajcie, tak zaprojektowane, by swoim wymiarem idealnie pasowały właśnie do samolotu jako bagaż podręczny. Mają mnóstwo kieszonek i wewnątrz, i na zewnątrz, więc zmieścicie tam wszystkie niezbędne rzeczy. I tu macie ich wymiary. Do wyboru jest sporo kolorów. Naprawdę warto je mieć, by nie musieć się zastanawiać, czy zmieszczą się, wiecie, w te specjalne stojaki przy bramkach na lotnisku, czy nie. Kosztują czterdzieści pięć złotych. Kochani, a jeśli macie Facebooka, to gorąco zapraszam tam wszystkich do naszej actionowej społeczności. Publikujemy tam zdjęcia swoich trafionych i nietrafionych zakupów. Piszemy, co nam się sprawdziło z Action, a na co szkoda pieniędzy. I na przykład Madzia zwróciła nam uwagę na te lampki pod szafki, a Ania pokazała nam już z kolekcji zimowej ten LEDowy słoik.
Patrycja poleciła kilka drewnianych zabawek dla dzieci i jeszcze zobaczcie, podrasowała domek dla lalek LEDowymi lampkami z Action. A już Madzia zachwycała się tym płynem do podłóg, napisała, że przy nim nawet przegrywa mydło marsylskie, a kosztuje teraz sześć złotych w promocji, więc może warto wypróbować. Rozwinęła się też dyskusja ochów achów nad jej paznokciami, więc kto ciekawy, to zobaczcie. Z kolei Edyta podrzuciła nam zdjęcia i film, jak świecą solarne lampki z promocji i jak wyglądają LEDowe sople. Więc jeśli chcecie wiedzieć, co polecają inni, to gorąco Was zapraszam do dołączenia. To jest dokładnie ta grupa, a link do niej znajdziecie w pierwszym komentarzu pod filmem oraz w opisie filmu. Kochani, a my już pomału wkraczamy w listopad. Najpierw święto zmarłych, a potem, no jak kiedyś, na pewno reklamy Coca-Coli i te sprawy, czyli przygotowania do świąt. W sklepach no od dawna już, jak wiecie, są kolekcje zimowe, trudno je ukryć, w Action również. Ja na razie pokusiłam się na dwa duże przeglądy świąteczne. Jeśli jeszcze ich nie widzieliście, to zerknijcie w prawy górny róg, ale już będzie tej kolekcji na kanale coraz więcej, bo kolekcja jest naprawdę duża i wiele tam ciekawych dekoracji, cały czas też dochodzą nowe, są i rzeczy do kuchni, i mnóstwo przydatnych rzeczy na święta. Więc dziś już właśnie kilka świeżutkich nowości w tej kolekcji. Na początek możecie kupić urocze filcowe dekoracje w kształcie psa, piernika czy buta. Za sztukę zapłacicie dwadzieścia trzy złote. I zdecydowanie w tym roku na uwagę zasługują też te Mikołaje. Uwaga, mają aż dziewięćdziesiąt centymetrów wysokości, więc robią no niesamowite wrażenie. Na pewno ich nie przeoczycie w Action i nie znikną Wam w dużym salonie, a w małym myślę, że będą stanowić naprawdę wypełniającą dekorację. Do wyboru są dwa warianty. Niestety no zupełnie nie nadają się na zewnątrz. Myślę, że mają właśnie taki przemakalny materiał, ale w pomieszczeniu na pewno goście ich nie przegapią. Są już dostępne za sto złotych. Na uwagę zasługują też te cudne słoiki. Są ceramiczne, mają dziewiętnaście centymetrów wysokości i muszę przyznać, że będą stanowić na pewno taki fajny, dekoracyjny dodatek, a już na pewno przydadzą Wam się, by schować tam pierniczki czy inne smakołyki. Do wyboru mamy trzy warianty, zapłaćcie za nie trzydzieści trzy złote. Następnie mamy takie świąteczne domki, one są LEDowe i do wyboru mamy też kilka wariantów. Ładny taki dekoracyjny akcent, który na pewno doda waszym wnętrzom koloru. Kupicie je za siedemnaście złotych. I ciekawą nowością jest też ta dekoracja. To słowo w takiej no lśniącej wersji, takiej bardziej glamour, będzie świetną dekoracją na półkę, komodę, czy tak po prostu na parapet. Fajnie przyciąga wzrok i też ładnie dopełni klimat we wnętrzu. Do wyboru mamy napis święta, wow oraz pocałunek. Ich cena to dwanaście złotych. I takim niewielkim, ale bardzo kolorowym akcentem na waszych stołach mogą być te choinki. One są w ceramicznej donicy i do wyboru mamy dwa warianty. Kosztują dwanaście złotych.
Z kolei mi osobiście bardzo przypadły do gustu te poduszki. Mają trzydzieści na pięćdziesiąt centymetrów, więc nie takie standardowe, na pewno Wam nie zginą wśród innych świątecznych poduszek. Do wyboru mamy domek albo kopertę. Są już dostępne za dwadzieścia trzy złote. I jeszcze zerknijmy na dział kreatywny, a tu kupicie zestawy drewnianych bryloków. W środku znajdziecie cztery sztuki i możecie je jakoś kreatywnie ozdobić, pomalować i używać. Są dostępne za cztery złote. I bardzo ciekawą nowością, jaką już tu znajdziecie, jest flipper. Jeśli lubicie te drewniane zestawy do składania, to ten zajmie Wam około dziesięć godzin. Sprawdzi się dla osób powyżej czternastego roku życia i jest to poziom raczej dla zaawansowanych. Słuchajcie, masz trzysta sześćdziesiąt dwie części, więc naprawdę dzięki niemu zajmiecie kreatywnie czas. Tak dokładnie się prezentuje. I oczywiście po złożeniu możecie w niego zagrać. Fajny też pomysł na prezent za dziewięćdziesiąt złotych. A za trzydzieści pięć złotych kupicie dla dzieci taką fajną zabawę do poruszania się, taki zestaw kręgli. I kochani, tym kolorowym akcentem kończymy już dzisiejszy przegląd. Napiszcie, czy coś zwróciło Waszą uwagę i jak się macie po przestawieniu czasu. Ja nie mogę dojść do siebie. Chcę już wiosnę, a Wy? Trzymajcie się, kochani. Na razie, pa pa.